Dzień dobry, dzień dobry, witam Was w kolejnym vlogu i zaczynam od nagrywania lekcji do Vademecum. Przyszłam sobie tutaj na basen, ale jest wiatr, więc nie wiem, jak tą lekcję nagram. Zaraz zobaczymy. Zobaczymy w domu, jak to wszystko wyjdzie i najwyżej będę nagrywać jutro. Zaraz przyjeżdżają do mnie znajomi na piwo do domu, ponieważ Jose ma beczkę, tak, kupił beczkę. Tak robimy co roku, że kupujemy beczkę piwa i ludzie po prostu <laughs> do nas na to piwo przychodzą. Także zaraz przyjadą znajomi, a potem jedziemy na koncert znajomego Jose. Ja dokładnie nie wiem, jaki to jest koncert. On chyba gra w jakimś zespole rockowym. Ja tego kolegi za bardzo nie znam, także dzisiaj poznam go bliżej. Oczywiście wszystko Wam pokażę. Także zapraszam do oglądania kolejnego vloga.
This one goes out to the one I love. This one goes out to the one I left behind. Single proud to occupy my time. This one goes out to the one I love. Fire! Fire! This one goes out to the one I love.
La tranca de un negro. Córtalo ahí con pedacito.
Inglesa. Inglesa un poco bebida y ya va.
Vienen a divertirse y se
¿No? Bueno, en el Partido Socialista daban por seguro que los resultados del PSC en Cataluña iban a ser muy buenos, pero estos serían espectaculares. Ahora, es verdad que con un
Y la jornada nos está dejando también otras imágenes únicas, como la ex vicepresidenta Sáenz de Santamaría en una mesa.
Dzień dobry, moi drodzy. Przyjechaliśmy dzisiaj do centrum handlowego Plaza Mayor, które bardzo, bardzo serdecznie Wam polecam, bo znajduje się mega blisko od lotniska. Chyba kilka przystanków, nie powiem Wam dokładnie ile, ale jest to centrum handlowe tuż przy lotnisku i macie tutaj mnóstwo sklepów, w ogóle jest przepięknie. Zaraz Wam pokażę. Słyszycie samoloty? Dodatkowo jest przechowywanie bagaży, także możecie sobie zostawić bagaż i spokojnie robić zakupy. Także polecam bardzo serdecznie Plaza Mayor. Wpadliśmy na super pomysł, że nie będziemy jednak jeść w centrum handlowym, tylko przyjedziemy sobie do naszej ulubionej knajpki do dzielnicy Torcal. Tutaj Jose mieszkał. Zaraz Wam pokażę zresztą jego mieszkanie. Mieszkał tutaj ze swoją rodziną przez chyba 25 lat.
Este de aquí, el aire acondicionado, el de mis padres. Y el resto, el salón.
¿Y cómo te sientes volviendo aquí?
Muchos recuerdos.
¿Sí?
He vivido yo 27 años.
27. Uf.
En esta casa, 27 años.
I jak zawsze znowu wylądowaliśmy w La Tranca. Jest to nasz ulubiony bar. Dlatego jeżeli będziecie w Maladze, to koniecznie tam wpadnijcie, bo jest duża szansa, że nas spotkacie. Po tapas czas na deser. Jeżeli chcecie zjeść najlepszy sernik na świecie, to koniecznie udajcie się do La Chisqueria. Wiem, że to, co teraz powiem, wywoła falę hejtu, ale przykro mi, muszę to powiedzieć. Polskie serniki są do dupy. Tylko spójrzcie na ten sernik. Spójrzcie na ten ser. Jest przepyszny. I na koniec mała rada. Bardzo często pytacie mnie, kiedy jest najlepsza pora, żeby przyjechać do Malagi. I niestety na to pytanie nie mogę odpowiedzieć Wam jednoznacznie, bo wszystko zależy od tego, co Wy w tej Maladze chcecie robić. Jeżeli przyjeżdżacie tutaj po to, by pozwiedzać Malagę i okolice, to najlepszą porą jest wiosna. Nie ma wtedy wielkich upałów i przyjemnie można sobie pozwiedzać okolice. Jeżeli z kolei chcecie plażować, opalać się, kąpać w basenach i w morzu, no to oczywiście tutaj polecam Wam okres letni. No dobrze, moi drodzy, będę kończyć tego vloga. Pamiętajcie o kciuku w górę, jeżeli ten vlog Wam się podobał. Wszystkie nowe osoby zapraszam do subskrybowania mojego kanału. Jeżeli macie jakieś pytania lub uwagi odnośnie tego, co zobaczyliście w dzisiejszym vlogu, to koniecznie napiszcie komentarz, a my widzimy się już niebawem. Buziaki! Pa!